Cześć moi drodzy, to tak jeszcze Krzysia Odcinasu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam do gry Red Ball cztery. Tak, start i pierwszy level, oczywiście, hehe. Zbieramy sobie gwiazdeczki. O tak, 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 tak. O, może zmierzymy się z bossem, ale nie tak zaraz, tylko pod koniec gierki. Okej. <clears throat> Okej. Pierwszy poziom, jak zawsze jest prosty. Jak, jak miło zagrać tego Red Bulla. I dokładnie co... Ojejku, dobra, dobra. Więc... Okej, no dobra. Super laser? O nie, co ja mam zrobić? Szybko się ukryję. O. Tak. Udało się ukryć, jak miło, jak miło. O, tak, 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 tak. Cóż, nie zabiłem go, ale udało mi się go, mu, go, no, go zmyć. Okej, no dobra. Kolejny, no dobra, kolejny checkpoint. Patrzcie tego mojego typu laser. Teraz bardzo jest niebezpieczny. Też nam tracą życiory. O, no. O, a ja... O kurczę. Wow, musimy się ich pozbywać. Są jak bomby. Okej, no jest łańcuch. I na dzień dobry gwiazdka. Tak, bo to było samo zło. Nie będzie kwadratowego świata przez wszystkie lata. No. Pozbyłem się. No, no, no. Dobra, są dwa gwiazdy. Pozbierane. Dobra. O, o, o. A ja chyba nie o to tak to... A! A ja to chyba nie o to tak chodziło. No. Idziemy dalej. Ojejku, teraz patrzcie tylko. O, a ja... Tego... Pe- pewnego kraju. O nie, one też są bardzo niebezpieczne. Też nam czasami tracą życiory.
Okej, no dobra. Prowadzi nas do tego kwadraciora. Tego niegrzecznego. O, o! O! O, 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 au! Co to było? Jakieś tłoki. I wybuchły na nas. Szybko, szybko! Znowu on, znowu on! Pan Wybuchalski! Udało nam się uniknąć? No pewnie, że tak. No. Teraz! Juhu! Skok to naprawdę piękny. O, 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 skok. Okej, no dobra. Szybko, szybko. O, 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 o. Jak miło na powrót sobie zagrać w tą grę raz. O, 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 o. No! W końcu. Pośmieję je jako tako. O nie! O nie, znowu te tłoki. I życie nam szkoda. O. Okej, no dobra. Zabankowaliśmy się. O nie, o nie, ja nie chcę być piłką kompletą. Au! Weszła na trop? O nie, ja nie chcę być piłką kompletą. O nie, o nie, o nie. Może zabrać tego gwiazdkę, czy nie za bardzo, moi drodzy? O, jak sądzicie? O, zabrałem ją. No, ej. No. Chodź no tu. No. Wreszcie nareszcie. O nie, o nie, o nie. O, siema. Au! Tego... O. Lecenia. Ojejku. Tak. Wybuchnął tam na dole. O, o, oj, ratunku, ratunku. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o! Uff, udało mi się. O, jakie fajne poduszeczki. Nie, to nie są poduszeczki, tylko przyciski. Na naszą biedną piłeczkę.
<clears throat> Na tłoki, o nie. O, o, ratunku. O, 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 o. No dobra, zdążyłem. Ostatnimi sił. Przesyłały mnie już dreszcze, okej. Kolejny, okej. O nie, znowu ty, znowu ty. O nie, o nie, o nie, o nie, o. Dobra, ukryłem się. Udało mi się ukryć. O, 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 szybko. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, lecimy. Pójdzie do góry. Okej. Te łańcuchy się zrywają. O nie. Ej, a gwiazda? E, ale czego cieszysz się? No to jeszcze raz. No dobra. No to tak. Ej, a gwiazda? E, no i z czego cieszysz się? O, a ja! Chyba no, chyba nigdy nie zabiorę tej gwiazdy. No, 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 no. Nie, no błagam. Nie, no błagam. Ej! Co ty, skakać nie potrafisz? No, wreszcie jest gwiazdka! O nie! Jest Dunio! No, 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 no! Gwiazdeczku, gdzie jesteś? Znaczy, wiemy, gdzie jesteś, ale chcemy, żeby była w naszej kieszeni. No, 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 dalej, dalej! O, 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 uciekam! Uff. No! Au! Ojejku, moi drodzy, chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanałku, zwłaszcza do kolejnego odcinka z tej super gierasy. Żegnam się z wami. Cześć!